O Chryste, wzniosła miłości, zamieszkaj w sercach pokornych, przeniknij skruchą, prosimy, uczucia, słowa i myśli. Do Ciebie, Jezu, wznosimy modlitwy z wiarą niezłomną, a Ty swą łaskę nam okaż i przebacz grzeszne uczynki. O Chryste, Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem podzięka będzie i chwała przez całą wieczność bez końca. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Strzeż naszych myśli, rozmów i uczynków, abyśmy dzisiaj podobali się Tobie. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Odwróć swe oblicze od naszych grzechów i zgładź wszystkie nasze nieprawości. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Przez Twój krzyż i zmartwychwstanie napełnij nas pociechą Ducha Świętego. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Amen. Panie, daj mi o świcie doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo w Tobie pokładam nadzieję. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Daj mi o świcie doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję.
Panie Jezu, Ty dla zbawienia ludzi wyciągnąłeś ręce na krzyżu. Spraw, aby nasze czyny podobały się Tobie i głosiły w świecie Twoje dzieło odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Bracie, siostro, niech oblicze Wszechmogącego zajaśnieje nad Tobą. Niech błogosławieństwa spoczną na Tobie. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Panie Jezu, promienna wstała jutrzenka i nowy dzień zapowiada. Niech nocne znikną ciemności, a Ty nas oświeć swym blaskiem. Ten blask niech duszę napełni i mroki świata rozproszy. Zachowa serca w czystości do kresu życia naszego. O Chryste, Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem podzięka będzie i chwała przez całą wieczność bez końca. Niech Tobie z Ojcem i Duchem podzięka będzie i chwała przez całą wieczność bez końca, przez całą wieczność bez końca. Amen.